Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na czwarty odcinek z gierasy Swords and Souls, czyli miecze i dusze. No to rozpoczynamy naszą przygodę i ja sobie ostro w tą gierasę pograłam, a jakże, a jakże. Tylko spójrzcie! O kurczę, mamy nową umiejętność, to mi się podoba! Magiczny armor, czyli pancerz, magiczny pancerz. Wzrasta czas, ojej, kurczę, wzrasta czas i ochrona, ale ekstra, moi drodzy, bardzo mi się to podoba. Super, patrzcie, nasz bluejane'as ma trzydziesty pierwszy levelas, tak sobie podfarmiłam. tysiąc sto trzydzieści cztery punkty mam do wydania razem z wami, tak się bardzo cieszę. No to może zaczniemy od obrażeń krytycznych. O, właśnie w ten sposób. Ojej, te statystyki idą teraz coraz wolniej. Tak, przyda nam się unikanie ataków. Tak, blok i żyćko, rzecz jasna. O, troszkę sobie tutaj też rozwiniemy. O tak, ataki z dystansu, no i najwięcej punktów oczywiście do y, obrażeń od naszego mieczyka, czyli do walki w zwarciu. Trzy punkty umiejętności, które sobie damy w... Myślę, że tutaj. No pewnie, do naszego przepięknego armora magicznego, który będzie nas chronił przed obrażeniami. I mamy cztery punkty talentów. O kurcze pieczone. Ja myślę, żeby w to sobie zainwestować, w szansę na pojawienie się pocisku, który będzie, który będzie zatruwał naszych wrogów. To mi się podoba. czterdzieści procent szansy. Ekstra. Hmm, co też możemy sobie tu jeszcze pozbierać? Oczywiście idziemy do muzeum. O, nie możemy tutaj sobie na razie nic rozwinąć, ale mamy dziewiętnaście koniczynek z treningu! No zajadaj, no zajadaj, nasz ukochany grzybku! Tyle kasiurki! O, super, mamy do obrony. Ojej, i znowu doświadczonko. Kupon? A to ciekawe, ciekawe do czego jest ten kupon. O, zaraz zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, jeszcze mi nigdy nie wypadł. No zajadaj, zajadaj, ojej, patrzcie, trzydziesty drugi levelas. O, bucik, czyli unikanie ataków. Bardzo ładnie i oczywiście żyćko, no jeszcze osiem. Zajadaj, zajadaj, nie krępuj się, nasze zwierzątko domowe. Och, piękny, magiczny grzybek, kolejny kupon. O, miksturka. Jej, super doświadczonko. Kurczę, naprawdę opłacało się zainwestować w odnajdywanie tych koniczynek. O, jeszcze jedna. Jej, subcio, trzydziesty trzeci levelas, no to mi się podoba.
Ekstra! I zarobiliśmy trochę pieniążków i idziemy sobie kupić coś do naszego sklepiku. Coś pięknego, coś wspaniałego. O tak. Hmm, co jeszcze? Armor i shieldzik. Wszystko możemy sobie porozwijać. Mieliśmy, o, patrzcie, kupony, kupony, kupony. A, możemy sobie kupić coś za ten kupon. To może to. Tak, i może to, fireballik. To mi się podoba, to będzie bardzo dobre. Do walki z naszymi wrogami, to po to są te kupony. Bardzo mi się to podoba. I idziemy do naszego domku, możemy sobie coś kupić. Hmm, drugie piętro? Nie, ja chcę jakiegoś kwiatuszka, jakiegoś ładnego, albo komin. Komin! Nasz domek musi mieć komin! Kwiatki na potem. No pewnie, że tak. I jeszcze możemy rozwinąć naszego bohatera. Ho, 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 ho. Mamy jeden punkcik. Gdzie by go zainwestować? Patrzcie, mamy kolejne umiejętności, które się odblokowały. Alchemia, alchemik, ojej! Wzrasta y, intensywność naszych y, mikstur, czyli zdrowia, energii i siły. O, jeśli mamy mikstury, to wzrasta ich efektywność, ale ekstra! Mamy jeszcze coś takiego. Jej, wzrasta super critical damage. O, to musi być naprawdę ekstra umiejętność. Chyba w to sobie zaraz zainwestuję. No i moi drodzy, mamy jeszcze ostatni talent, który polega na tym, że mamy niewielką szansę, żeby, patrzcie, żeby się odrodzić, kiedy przegramy bitwę. No, to mi się podoba, to jest całkiem niezłe, tylko ta szansa jest taka trochę marna. cztery procent. Nie, to będzie niezłe. Super obrażenia krytyczne, tak mi się wydaje. To może być rewelacyjne. No dobra, i jeszcze mamy punkty do statystyk. No to oczywiście obrażonka i obrażonka krytyczne. O, subcio. No i idziemy na arenę? No pewnie, że idziemy. Kolejna bitwa. O, czy będzie groźnie? Chlas! Nie jest tak źle. Brawo! Jej, subcio! I kolejny koleś do naszej galeryjki. O! To był ten pocisk, który go <laughs> hehehe, hehehe, zatruwał. E no, idzie całkiem nieźle, moi drodzy, nawet nie muszę żadnych dodatkowych rzeczy używać. Brawo! Zaraz na bosiora użyjemy czegoś specjalnego. O, ojej! Jest ogłuszony, jest ogłuszony, tak. Tylko zaraz przestanie być ogłuszony, właśnie przestał. Ale to już nieważne. Troszeczkę <laughs> źle użyłam tej umiejętności z armorem magicznym, specjalnym, ponieważ on wtedy był ogłuszony. No, ale na błędach człowiek się uczy. Mamy trzy koniczynki. Idziemy dalej. Kolejna bitwa. Spróbujmy.
Do widzenia, do widzenia. O, jej piękny unik, to było cudowne. Ała, to bolało. Ale mamy... O, kolejna koniczynka, jak fajnie! Ogłuszymy cię, koleżko, zaraz. Haha, brawo! O, to mi się podoba! Jej, i obrażonka krytyczne. Dobra, zaraz cię zatruję. Ha, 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 brawo, bravissimo bluejane. O, cudnie. Ciach! I podwójne jeszcze uderzonko. Rach, ciach. I mamy bosiora, uwaga! O! I mamy jeszcze na ogłuszenie pewną szansę. Brawo. I fireballik. Brawo! Ekstra! Dasz radę, dasz radę, jeszcze troszkę. Jest! Udało się! No! Prawdziwa ekstra walka! I kolejna statuetka. Jej, tyle skarbów, jak miło! O! Kolejna bitwa, dziesiąta. Czy to już będzie koniec? O kurczę pieczone, chyba tutaj nie będzie łatwo. No dobra, próbujemy w takim razie. O! Jakiś magiczny... O nie, on ma firebola! Kurczę, już na dzień dobry nie jest łatwo. Ja ci dam, ja ci dam, siomi stąd! O, zginął, dobra. A my mamy koniczynkę. Ogłuszamy go. Brawo. Ja ci dam, wstrętny maginie. Ty niegrzeczna duszyczko, siomi stąd. Ojej, to jest naprawdę ekstra jednak. Ho, to ogłuszonko. Czekajcie, może się uleczę. Brawo, bravissimo bluejane. Ja ci dam, masz firebola. My też mamy firebola, hihi, brawo, bravissimo bluejane, brawo, jeszcze jeden fireballik. Ciach, hehe, brawo. Dobra, teraz bosior, uwaga. Mamy super ochronę, ogłuszamy go. Bardzo ładnie. Ciach. Dobra. I ciach. I jeszcze troszkę o tego i tego kolego. No, damy mu radę. Szybko, szybko. Jest, udało się! Jest, brawo! Pokonany w bitwie! Subcio! Kolejny? To będzie jeszcze dodatkowa. O kurczę, tak się strasznie cieszę, że to jeszcze nie koniec. Tak się bałam, że dziesiąty level as to będzie ostatni, ale przecież my mamy jeszcze tyle rzeczy do porozwijania, a tu będziemy walczyć dalej. O, moi drodzy, może na razie to starczy i idziemy sobie teraz wykupić mnóstwo ekstra rzeczy. Oczywiście przede wszystkim salę treningową musimy sobie porozwijać. O, jak fajnie! Patrzcie, mamy kwiatuszek w oknie, żeby milej nam się trenowało i takie mieczyki. Subcio, to mi się podoba. Mm, oczywiście wykupimy sobie ulepszenie naszej broni. Rachciach, ciach, rachciach, ciach, rachciach, ciach. Wszystko po... O, na to już nam nie starczyło niestety pieniążków, ale mamy nasze muzeum. O, subcio, czy teraz nam starczy? Tak, pewnie, że tak. Jednak się opłacało w to zainwestować, moi drodzy. Idziemy do muzeum. O, osiem milionów. No niestety trudno. Ale galerię już mamy całkiem... Patrzcie, dziesięć koniczynek! Zajadaj, zajadaj. Ale pyszota, smakota, nieprawdaż?
O, bardzo mi się podobają te bonusy. Jednak bardzo Wam serdecznie polecam, moi drodzy, inwestowanie w tą umiejętność, dzięki której nam więcej koniczynek wypada, czy podczas treningu, czy na arenie. O, bardzo się to opłaca, jak tylko widzicie. O, zobaczcie, ile już kasiurki mamy. Mnóstwo kasiury mamy. Zaraz sobie rozwiniemy, rzecz jasna, nasze muzeum. O, haha, i możemy sobie tutaj rozwinąć, ale subcio, tyle teraz nam się pieniążków będzie tutaj pojawiać. Coś jeszcze możemy rozwinąć? Możemy rozwinąć domek. Oho, ho, ho, ho. Nawet dwie rzeczy. Kwiatuszki? No nareszcie jakieś kwiatki, żeby było nam przyjemniej. O, i tyle. Reszta jest taka droga, niestety, moi drodzy. Kurcze pieczone. A nasz bohater sporo ma rzeczy do porozwijania. Lubię inwestować w obrażenia krytyczne. O, bo żyćko też nam wtedy wzrasta. Oczywiście ten nasz magiczny pancerzyk. I tutaj zero punktów, no niestety, no niestety, ale kabarety, niestety, idziemy w takim razie potrenować troszeczkę. Zaraz zobaczymy, czy będzie nam się lepiej trenować, moi kochani. Oczywiście tak jak w ostatnim odcinku, sobie troszeczkę grę przyspieszę, żeby was nie zanudzić. O tak, o tak, znowu bombardowanko. Ojej, ratunku, ratunku, tyle jabłuszek. O kurcze pieczone, szybko, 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 szybko. Oj, bardzo szybko, ale wypluwa te jabłka, gdzie ty je masz, w brzuchu? Chyba tak, chyba tak, no nieważne, ważne, że się naprawdę świetnie rozwinął nasz bohater. O nie, niestety koniec, ale teraz poprawimy naszą obronę. Rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach, ale gwiazdeczek nie odbijaj, kolego, no łapiemy, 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 o, nie damy się, nie damy się wstrętnym jabłuszkom. Biedne jabłuszka, będzie z nich tylko marmolatka. Jak skończymy trening, takie będą poobijane, ale któż by się tym przejmował, moi drodzy? Najważniejsza jest zabawa, a potem sobie zjemy kromeczkę z marmolatką. Jest! trzydzieści pięć! O to mi właśnie chodziło! Troszkę sobie potrenowałam i nasz bohater ma... <gasps> Patrzcie! Umiejętność, która pozwala nam zregenerować zdrówko! Czyż to nie cudowne? pięćdziesiąty level las? To ile tutaj będziemy jeszcze w to grać? Chyba długo. O, jak super! <laughs> Bardzo mi się to podoba. Bardzo lubię, moi drodzy, gierasy, gdzie bardzo, bardzo dużo rzeczy się rozwija i można sobie podlevelować postać mocno. Oczywiście w to sobie zainwestujemy w talentach. Natomiast jeśli chodzi o skille, no nie mamy punktów skilli. Chociaż tu się pojawiło coś nowego. O, mamy moc uzdrawiania. Tylko co z tego, jak nie mamy punktu <laughs> umiejętności, który moglibyśmy tutaj zainwestować? Dobra, nieważne. Ja uwielbiam obrażenia krytyczne. Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście w ogóle obrażenia, świetnie. I co? Idziemy na arenę? Nie, jeszcze mamy muzeum, moi drodzy! I oczywiście mamy mnóstwo, mnóstwo przepysznych koniczynek, świetnie. I pieniążki. O kurcze! Z złotymi monetami teraz wypluwa i koniec. To by było na tyle. O, tu się nie da tego rozwinąć, ale może, może, może domek. Właśnie, domek.
Hmm. Okno? O, i następne takie drogie. Idziemy na arenę? No pewnie, że idziemy na arenę. Z grzybkiem? To jest chyba jakiś demoniczny grzybek. To nie jest ten sam grzybek, moi drodzy. O, rewelacyjny, który nam wypluwa różne fajne rzeczy za koniczynki. O, i mamy... O, znowu komar. Siomi stąd, komarze niedobry. O nie, możemy się uleczyć, jakby co. Ale jeszcze niech trochę tego żyćka nam zejdzie. O, świetnie, dobra, teraz ogłuszymy wstrętnego komara. O, on przedtem był królem, który był na końcu bosiorem. Jej, bardzo ładnie. Dobra, uleczymy się zaraz. O nie. E, to niewiele trochę tego było. No dalej, ciach, rach, ciach, ciach. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. I jeszcze raz. O, ciach. Bardzo dobrze, wszystko pięknie, wszystko cudownie. A ja powinnam się uleczyć, zdaje się, moi drodzy. O, jest, udało się, dobra. Wypijaj szybko, o nie! Brawo, jeszcze jedna. Dobra, i dajesz. Bardzo ładnie. Ciach, i jeszcze raz. Super, brawo, moi drodzy. I zaraz się jeszcze uleczymy. A czy to będzie konieczne? Nie, nie będzie konieczne! Pokonałam go! Super, kolejna bitwa! Ale kasiury, to mi się podoba! Dobra, idziemy do muzeum, podkarmiamy naszego przyjaciela. Ale smakowite, nie sądzisz, nasz grzybku? O, i mamy kupon, jak fajnie! Trochę kasiury. O, brawo! Subcio jeszcze? O, jak dużo! To mi się podoba! Mocno sobie rozwinęliśmy nasze muzeum. Naszą salę treningową. O, i domek jeszcze sobie rozwiniemy. Zaraz, zaraz, co tu mamy? Kwiatuszki może? Dor! Drzwi! No pewnie, że tak! I to by było na tyle. I tym bardzo przyjemnym akcentem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do piątego odcinka z tej gierasy. Ja sobie w to pogram, potrenuję w pokoju treningowym i oczywiście do was wrócę. Żegna się z wami bluejane. Cześć!